Organika to obraz malowany farbami akrylowymi, przedstawiający w abstrakcyjny sposób akwen wodny. Na obrazie znajdziesz roślinność oraz przyrodę przy zbiorniku wodnym. Obraz ręcznie malowany Organika to zestawienie nie tylko kontrastowych barw i kolorów, lecz również kształtów i abstrakcyjnych form na naturalnym krajobrazie. Kadr ze zbliżenia obiektywu na obraz Organika, który ukazuje prawą dolną część obrazu. Przede wszystkim możesz dostrzec, jak ten wyjątkowy i autorski obraz wygląda z bliska. Obraz w formie pionowej zdaje się dobitnie pokazywać kontrast między spokojnym zbiornikiem wodnym a dynamicznym niebem. Niewątpliwie obraz akrylowy Organika posiada korzystne zestawienia kolorystyczne, które mogą świetnie oddziaływać z wnętrzem Twojego salonu. Jestem pewien, że natura, która bije z tego obrazu, jest w stanie pozytywnie wpływać na Ciebie każdego poranka, na przykład podczas rozpoczynania długiego dnia. Przede wszystkim obraz akrylowy ręcznie malowany nad meblem to szansa stworzenia ścisłego połączenia pomiędzy meblami a ścianami w Twoim wnętrzu. Przede wszystkim ręcznie malowany obraz pod tytułem Organika to szansa na rozpoczęcie rozmowy biurowej na temat obrazu, która jest świetnym początkiem nowej relacji. Obraz dostępny jest na stronie vangogi kropka p l. Zapraszam do zakupu obrazu oraz kontaktu. Pozdrawiam, Karol Hołda.